Witam wszystkich serdecznie. Zachodniopomorski Puchar MTB, edycja trzecia. Zawody z cyklu maratonów. Tutaj zaczynamy z startem. Pozycja moja nie jest zbyt udana, jak widzicie, zaraz będziemy zakręcać w lewo przy starcie. Ja jestem na skrajnym lewym pozycji i problem tej pozycji mojej jest to, że za chwilę będę zakorkowany. Powiem szczerze, że nie był to udany start i musiałem chwilę, jak widzicie, odkorkować się i pojechać dalej za grupą i gonić czołówkę, ale to nie był jakiś duży problem. Zaraz, zaraz ich dogonię. Trasa maratonu biegła w Puszczy Wkrzańskiej w Szczecinie. Mieliśmy do pokonania jedną pętlę, 17,5 km i na dystansie mini była to jedna pętla, na mega były dwie, na giga były to trzy pętle. Ja miałem akurat dwie pętle do pokonania. Tutaj, jak widzicie, jest trochę wąsko na samym początku na rozbiegówce, ale zaraz zrobi się trochę, trochę szerzej i będę gonił dalej za czołówką. Jest to bardzo istotne dla mnie, ponieważ przyjechałem tutaj wygrać ten wyścig, lecz jak sami zobaczycie później, czemu to się nie udało. No nic, sama trasa, mogę powiedzieć, że jest bardzo udana. Organizatorzy co roku nas trochę rzeczkę zaskakują, jeśli chodzi o organizację tych zawodów. Mają bardzo dobre przygotowanie do jakby projektowania tych tras. Ta trasa, jej główne zalety to było to, że miała fajną rozbiegówkę, lekko pod górkę i później był wjazd na single. Zaraz po pierwszych singlach była trochę odcinku technicznego po piachu, o którym później, i wjazd na kolejne single i znowu troszeczkę płaskiego, ale niedużo, dojazd do kolejnych singli. Później już elementy techniczne i typowa ścieżka maratonowa z wieloma zakrętasami. Także trasa bardzo udana, moim zdaniem. Z tego, co słyszałem, to ludziom też się to podobało. Także spoko. Moim głównym problemem na tych zawodach był początek tych zawodów. Sami widzicie, dojechałem do czołówki. No i trochę mnie poniosło. Może do tego, że to jest jeden z pierwszych wyścigów zaraz po pandemii. Czułem się wyśmienicie przygotowany. Dojechałem do czołówki i myślę sobie, no czuję się tak dobrze, oni tak wolno jadą, że przycisnę i wjadę pierwszy na te single.
Lecz zapomniałem, że to już jest około 6-7 minuty wyścigu i po prostu samo to, że musiałem dojechać do tej czołówki, to już był duży, długi interwał i teraz jeszcze zamiast odpocząć na grupie, to cisnę dalej. No i tutaj średnia 8 minut, 360 watów. No nie mogło to się skończyć inaczej, jak później za chwilę zobaczycie. Upaliłem się na chwilę i po prostu ludzie mnie zaraz przed tymi singlami, na które ja miałem jako pierwszy wjechać, to mnie wyprzedzili. No, jest to bardzo duży problem taktyczny, bo zakładałem całkowicie jakby inne rozwiązanie, kiedy ja to <laughs> pierwszy wjeżdżam na te single i nawet jeśli technicznie będę nie domagał, to reszta będzie musiała jednak jechać za mną i po prostu nie stracę na tych singlach zbyt dużo. No ale stało się inaczej, zobaczcie, tutaj cisnę ostro. Moja forma w tym roku jest wyśmienita. Można powiedzieć, że jakby dotrenowałem się do poziomu, w którym nie mam problemu jechać z czołówką i utrzymać się z nią, lecz technicznie nie domagałem. Tutaj już zobaczcie, widzicie jak się upaliłem? 182 tętno i jeden, drugi, trzeci mnie wyprzedza. No tutaj jeszcze garstka ludzi też mnie wyprzedzi. No, jeszcze próbuję tu jakoś ratować tą sytuację, ale jestem no, upalony. Samo jakby recovery po tym wysiłku potrwa przynajmniej z 2 minutki. No to jest wystarczająco dużo czasu, żeby mnie minęło wiele osób i na singla, tak jak zakładałem, że wjadę pierwszy, to wjechałem może gdzieś na 15 pozycji, coś w ten deseń. No, co się później odbiło na tym, że po prostu ludzie mnie spowalniali na tych singlach, bo akurat jak dojechaliśmy do tych singli, to już jakby moje recovery zaszło i byłem już znowu gotowy cisnąć, lecz byłem spowalniany przez zawodników. No, to jest ewidentny błąd i tego nie róbcie. Powinno się robić tak, że się dojeżdża do czołówki, jedziemy dalej z czołówką, odpoczywamy i wjeżdżamy na singla, jakby przed całym singlem ciśniemy i wjeżdżamy jako pierwsi. Tutaj jest wjazd na tego singla. Zobaczcie, trochę luźnego piachu. On sprawiał mi problem na drugim okrążeniu, w wjechaniu na tego singla. Tu jeszcze kolega ze Skody mi się cisnął, ale to nie jest żaden problem. No i jedziemy tego singla. Zobaczcie, te ścieżki są tutaj ładnie przygotowane. Jest to znany sektor, zapach cebuli, o którym za chwilę opowiem. Zobaczcie, teraz jestem zmuszony jechać za tymi zawodnikami i patrzcie, no przyhamowują. Ja znam dokładnie tą trasę, to jest, ja mieszkam tutaj niedaleko, także byłem w stanie się przygotować do tej trasy. No, zdecydowanie za wolno. Tutaj byłem zmuszony wypiąć się z pedałów, no jest to praktycznie zwolnienie do zera i powrót jest jakby to duży wysiłek interwałowy, żeby wrócić z powrotem, no i złapać tą samą prędkość i moment.
No i teraz mam problem, no bo czołówka mi ucieka, tu mnie koledzy zwalniają, no i nie ma za bardzo miejsca, za bardzo, żeby wyścignąć kogoś, wyprzedzić. Tutaj kolega ze Skody się udało, no to mu gratuluję, bo ja miałem problem z wyprzedzeniem tego zawodnika i jakby trochę po chamsku go wyścigłem, co za chwilę zobaczycie, za co z góry przepraszam, bez bicia, z biciem zresztą <laughs> też, ale no nie powinienem tak zrobić, ale no po prostu już byłem tak zdenerwowany w emocjach. Tutaj zobaczcie, jak to zrobiłem. Po prostu na szagę, zajechałem mu tor jazdy. No tak się nie robi, to jest nie po kolarsku moim zdaniem i powinniśmy się zachowywać lepiej. Tutaj zobaczcie, co się stało na tym odcinku. Zaraz po burzach, tydzień wcześniej, powaliło tyle drzew, że ta trasa zmieniła się diametralnie. Tutaj tych drzew nie było powalonych jeszcze tydzień wcześniej, ale grupa Enduro Szczecin bodajże wykonała kawał dobrej roboty i dogadali się z organizatorem, żeby jakby przygotują tą część ścieżki. Zobaczcie, jak tutaj jest to, przecież ta trasa jest tak tutaj wychuchana, że tutaj można by było jeść z tej ścieżki. Tutaj nie ma możliwości, że złapiecie jakiegoś kapcia. Wszystko, patrzcie, no normalnie no nie ma, tu wszystko z dmuchawą chodzili koledzy i ten. Zobaczcie tutaj teraz jeszcze dalszy kawałek trasy. Tutaj zaoszczędzałem dużo sekund, przynajmniej ze 2-3 sekundy. Omijali tego ludzie, tego dropa, co za chwilę będzie. Nie był jakiś spektakularny ten dropik, ale no jakby to są sekundy zaoszczędzone i już jestem za kolegą tutaj w koszulce zielonej. No i cisnę dalej. I teraz ten kolega zacznie mnie tutaj spowalniać, jak już do niego dojechałem. Zobaczcie, tu przyhamował, jest dropik. No nieźle, całkiem nieźle mu to poszło, ale no jakby ja mogłem, jakbym jechał sam, to bym to lepiej wykonał. No i później jedziemy dalej. Dalej jest problem z spowalnianiem. Czołówka mi ucieka i tutaj postanowiłem, że pójdę na szagę. Jest to wolniejsza trasa, ale jakby siłowo ją przycisłem i udało mi się wyprzedzić tych dwóch zawodników. Jest to, no, był to kluczowy moment, jakby dalej mogłem już jechać sam, jakby nie byłem spowalniany. Po wyjeździe z tego singla wjeżdżamy na odcinek bardzo techniczny moim zdaniem. Jest to odcinek grząskiego piachu, gdzie po prostu koła tak grzęzły, można było to zrobić na dwa sposoby. Jeden jest trzymaniem toru i jechaniem po prostu z dobrą kadencją odpowiednią. I można to wyjechać ten odcinek, ale można było też przebiec. Widziałem, że niektórzy przebiegali ten odcinek i nawet w tym samym tempie, co ktoś jechał, no to w zależności kto. Tu widzicie, ja jakoś w miarę mi to poszło, przecisłem to na wysokiej mocy, tętno 183, no to się też trochę upaliłem w tym miejscu. Jest to taki odcinek, no powiedzmy ze 100 metrów, albo trochę więcej, no to jest dużo piachu. 185 nawet, no to nieźle. No i jakoś to pykło. Jak jest mokro, to ten odcinek w ogóle jest zero problemu.
Tutaj jest taki mały podjeździk i trzeba było mieć odpowiedni bieg. Na pierwszym okrążeniu udało mi się podjechać, lecz wypiąłem się z pedału. No jakby trzeba było wiedzieć, że jakby ten będzie taki element, jak nie, no to za każdym razem ktoś się wypina, musiał podchodzić. Tutaj z odpowiednim momentem wjeżdżam z prędkością na wzniesienie i jakby połowę tego wzniesienia to mam za friko, nie? Jakby nie potrzebowałem żadnej mocy użyć do tego, żeby tu podjechać. Nie zmęczyłem się w ogóle. Tu zaczynam doganiać zawodników. Było kilka odcinków technicznych. Tutaj jest jeden z głównych odcinków. No jakby nie są jakieś to spektakularne, techniczne trasy, ale kogoś mogło to zaskoczyć na pewno. Tutaj zaraz po zjeździe odpowiedni dobór biegów, ciśniemy dalej. No, kadencja odpowiednia, 90, nie jest twardo, dosyć miękko jadę ten odcinek. Tutaj jeden z najlepszych odcinków, lecz został okrojony. Jest to tak zwany segment na Celestynie. Jest tutaj konkretny zjazd, przynajmniej ze 40 stopni w dół, ale został on okrojony do połowy i jakby wyjeżdżamy na samym dole już tego zjazdu. Z jednej strony się nie dziwię organizatorowi, no bo trzeba byłoby taśmociągiem ludzi do szpitala wieźć po tym zjeździe, bo większość ludzi by tam pewnie glebę zaliczyła, więc postanowił to jakby wyciąć. Te mostki, które tutaj widzicie, jak jest sucho, to jest wszystko ok, a jak jest mokro, to można ostrą glebę tutaj wyciąć. Tutaj zobaczcie, element techniczny, dwie różne drogi. Jedna jest przez mostek. No nie udało mi się tu podjechać, tu było tak dosyć stromo, źle biegi dobrałem. Nie podjechałem, nie wyjechałem tego. Ale za chwilę zobaczycie, gdzie na drugim okrążeniu tutaj wlatuję i postanowiłem, że pojadę jakby nie przez mostek, lecz dołem i już jest wypłaszczone trochę bardziej i na luzie zobaczcie, jak podjeżdżam. Lecę. No jest wysoka moc, no ale bez trudu to wyjechałem. No jest to dużo zaoszczędzonego czasu, przynajmniej z 5-7 sekund, co nie? Tutaj jest pokazane, jak wyprzedzamy kolegę i zobaczcie, jak będę tutaj trzymał moment na wyjeździe z tego zakrętu. Trzymam prędkość, odpowiedni wyjazd z zakrętu i zobaczcie, praktycznie od razu go doganiam, cisnę, samym momentem i z prędkością wyprzedzam go. Tutaj już przejeżdżamy przez pierwsze okrążenie. Organizator przygotował stolik specjalny na bidony. Każdy mógł sobie położyć swój bidon, lecz mój bidon był jednym z trzech takich samych bidonów i bałem się, że ktoś chwyci mój bidon w trakcie zmiany. No to żona się zaoferowała, że pomoże mi w tym wyczynie i zobaczcie, jakie ładnie wyszło. Pyk, bidonik. Pierwszy raz bidon podaję, no elegancko. Tutaj jeszcze koledze zajechałem lekko drogę, przez to przepraszam. Nie, jakby mój błąd, nie zobaczyłem do tyłu.
Tutaj następna sytuacja. Kolega myśli, że jestem kolegą z jego drużyny i mówi do mnie, żebym na niego poczekał i będą razem jechać. To nie pierwszy raz widziałem ten wyczyn w ich wykonaniu na zawodach i całkiem nieźle im to wyszło, ale lecz tutaj chyba trochę brakło mocy jednemu z zawodników. No mówię do niego, dawaj na koło, to dogonimy czołówkę. Myślałem, że po zmianach pojedziemy, lecz jak zarzuciłem tempo, to kolega no, nie dał rady się utrzymać na kole. Tutaj drugie miejsce, open, kolega, trochę go podwiozłem na kole, po czym mnie później wyprzedził. Wjazda drugi raz na single Zapach Cebuli. To jest jakby druga sekcja tego singla. Zobaczcie, jakie miałem duże problemy. Trochę piachu, uślizłem się, wypiąłem się z pedałów i miałem problem z wpięciem się. No i jak się nie wepniesz, no to nie jesteś w stanie tego wypedałować odpowiednio. No i przez to trochę nerwy mnie poniosły. No ale już dalej lecę. Zobaczcie, jak samemu jadę, jak to jest po prostu dużo płynniejsza jazda, mniej mocy potrzebujesz, mniej wykorzystujesz hamulce i po prostu jakby ten odcinek jest dużo szybciej przejechany, a z mniejszą mocą i mniej się męczysz. Jakby ważniejsze tutaj jest bardziej flow niż sama moc. Moc tutaj tak naprawdę nie ma znaczenia w tym przypadku. Lepiej jest wyjechać jakby płynnie tą traskę. No patrzcie, tu po prostu lecę. Trochę uderzyłem kamerę, trochę mi zjechała w dół, ale widać to, że tu jest jeszcze uderzenie korby, gdzieś było bodajże moje, ale udało się wyjechać. Kolejny raz dropik. Zobaczcie, jak tu wpadam na sam, zaraz będzie kolejny drop. Nikt przede mną nie hamuje, można od razu na niego wlatywać, nie ma żadnego problemu. Zaraz zobaczycie, jak to wyglądało jeszcze raz na pierwszym okrążeniu. Uwaga, jest znak, uwaga, pach, drop. Elegancko net. Pogratulowałem sobie, że wyszło mi całkiem nieźle. Zobaczcie, jak to wyglądało na pierwszym okrążeniu. Tu jak mi kolega zwolnił ze Skody, no niestety jest to dużo wolniej. To jest strata momentu i zaraz trzeba jeszcze cisnąć kolejne waty, żeby się rozpędzić ponownie, żeby tutaj wjechać. Wyjeżdżam tutaj z krzaków, już to jest na gdzieś 2/3 drugiego okrążenia. Patrzę i czołówka przede mną. No to się tak zafiksowałem, wiecie jak to, płachta na byka, cisnę ostro za czołóweczką. No plan był taki, dojechać do nich, no i się utrzymać i na końcu finish. No kurde, tak trochę tak nie wyszło. Tutaj ładnie pani zjechała. Tutaj zobaczcie, dojeżdżam do nich. Wszystko pięknie, cisnę ostro. Dojeżdżamy, tutaj jest ta sekcja, gdzie są dużo zakrętów i takich pagórkowatych odcinków technicznych. Jest tutaj duże znaczenie miało. Zobaczcie, jak ja miałem tutaj złe przełożenie. Tutaj stanąłem na pedały, złe przełożenie po prostu i nagle mi wszyscy uciekają. Ja walę, no, mamy tą moc, ale po prostu mało RPM-ów, złe przełożenie i to jakby wytracasz tą prędkość. Nie nadążysz za czołówką w tym momencie. Trzeba mieć odpowiednie przełożenie, to już wymaga doświadczenia więcej.
Mi akurat trochę brak, jakby zacząłem ten sport półtora roku temu, więc cały czas się uczę. Zobaczcie, tutaj podjazd cisnę, powiedzmy te 450 watów, tutaj średnio to cisnę 480. No i mój problem, jak już dojechałem do czołówki, to taką ulgę miałem, że przestałem pedałować w pewnym momencie, przestałem cisnąć waty. Zobaczcie, 0 watów, lecę, no to jazda turystyczna, raz, drugi zakręcik, zamiast ostro tutaj cisnąć za czołóweczką, przecież ja tu jestem wypoczęty. Trochę jakoś się zamyśliłem, nie wiem, potrzeba jednak więcej koncentracji, jak już walczycie o te podium, to jakby przy samej końcówce to mega trzeba się skoncentrować, cały czas myśleć o tym, że dojeżdżamy do tej czołówki, będziemy walczyć w sprint finisie i taktycznie też przemyśleć to. No zobaczcie, przecież ja tutaj już na końcówce no 0 watów, no to masakra. No przez takie małe błędy, jak na pierwszy błąd z upaleniem się na samym początku, plus na końcówce brak ciśnięcia, no to kosztowało mnie to podium w Open. Zobaczcie, tu jeszcze końcówka, sztuka dla sztuki, cisnę ostatnie zakręty i zaraz jest meta. Za samą czołówką może przyjechałem kilkadziesiąt sekund za nimi, no mogłem uczestniczyć, no ale przez głupie błędy jakby zostałem wyautowany. Miejsce szóste Open, trzecie w kategorii M3, no nie, jest to całkiem spoko wynik, ja byłem zadowolony, ale mogło być trochę lepiej. Z tego, co jestem zadowolony, to moje jakby jedzenie na zawodach było wyśmienite przygotowane, zero problemów, wszystkie kalorie w płynnej formie, 70 gramów na butlę, no wyśmienicie, zero zgagi, nic, energia była, całe zawody cisnąłem, fest, brakło trochę koncentracji. Tutaj można było zatankować się po zawodach, piwerko było za friko, jak ktoś uczestniczył w zawodach. Tutaj mamy przypadek, gdzie był zawodnik, który miał 70 lat, ten w zielonej czapeczce, widzicie? No ponad 70 lat, taką trasę wyjechać, no coś fenomenalnego. Chciałem być w takiej formie jak on. Zobaczmy teraz jeszcze moment, jak wyglądało statystyki. Zobaczcie, tutaj mam 7, prawie 8 minut, jechałem właśnie, to jest to moje upalenie, 360 watów. No jestem w stanie jechać to powiedzmy 10 minut, nie ma problemu, powinienem pojechać, no a wtedy mam, no jakby, no nie, wyścig się nie kończy po 10 minutach, to był ewidentny błąd, tu powinienem trzymać się z czołówką, tu czołówka jechała jakieś 300 watów, niepotrzebnie przyświrowałem i wjechałem na single z opóźnieniem. Zobaczcie, na drugim okrążeniu już leciałem 300 watów. 300 watów dużo płynniej, nie ma problemu, moje tętno thresholdowe 175 BPM-ów.
Fenomenalnie się czułem, dużo lepiej niż na początku zawodów. I czas okrążeń był identyczny, zbliżony, więc to znaczy, że moja forma była odpowiednia na te zawody. Praktycznie co do kilku sekund było te same okrążenia, te czasy. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Średnie waty 250, moje FTP 335. Ktoś by mógł pomyśleć, że no powinienem cisnąć praktycznie 335 watów non stop. No ale tak nie jest, to nie jest wyścig szosowy, tylko wyścig MTB, rowerów górskich i tutaj trasa dyktuje, ile watów jesteś w stanie cisnąć i kiedy jesteś w stanie w ogóle cisnąć w pedały i jak masz odcinek, który jedzie z górki w dół i osiągasz już swoją maksymalną, powiedzmy, prędkość, no nie ma sensu nawet pedałować, bo po prostu to jest jakby, że już więcej prędkości nie nabierzesz w tym momencie, no ale twoja średnia spada, tak? No to jest oczywiste. Cały wyścig, jak widzicie, całkiem, całkiem nieźle. Na końcu jeszcze miałem trochę dużo siły. No zajechałem na metę, trochę szkoda. No, spotkamy się na następnych zawodach, one bodajże są 13 września, to jest czwarta edycja i tam powalczymy jeszcze raz o pierwsze lokaty. Dziękuję wszystkim za oglądanie tej relacji. Jeśli chcielibyście obejrzeć więcej tego typu materiałów, to proszę dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. Na dzisiaj to wszystko. Dzięki i cześć.